O, widzę, że czytasz mojego ulubionego autora. Wiele nas łączy, też lubię czytać. Może zechciałabyś ze mną pójść na kawę? Fajna książka. Też lubię się ruchać.
Która to godzina? O kurde, miałem być w domu godzinę temu. Zadzwonię do żony, pewnie się martwi. No cześć kochanie. Słuchaj, taka ładna pogoda jest, to postanowiłem, że posiedzę sobie chwilę w parku. No, niedługo będę. Nie martw się. No, też cię kocham, pa. Kurwa mać. Muszę do żony zadzwonić, bo się martwi. Halo, Krysia? Słuchaj, ja wróciłem zmęczony z pracy, to się spać położyłem. Także otwórz drzwi kluczami, proszę, i nie dzwoń dzwonkiem, bo mnie obudzisz. No. Ja pierdolę. Do arbuza mówiłem. A co, kochanie, może małe bara bara?
No dobra. Co ty kurwa robisz?
Tak. Czuję twoje żebra. Chyba schudłaś, kochanie.
Halo, słucham?
Witam serdecznie z tej strony Centrum Ankiet Polskich Ankiet Pol. Czy znalazłby pan chwilę, żeby odpowiedzieć na kilka pytań?
Nie, nie, dziękuję. Niestety obecnie nie mam czasu, jestem zajęty. Dziękuję, do usłyszenia. Halo.
Witam serdecznie z tej strony Centrum Ankiet Polskich Ankiet Pol.
Z której strony?
No, w sensie, że przy telefonie.
Jak przy telefonie? Nie macie! Nie kłam, kurwa!
Aj, dobra, został ostatni. Nice, teraz defuzuj, defuzuj. Czy... Jeden. Nice, mamy to. Dobra, chłopaki, 15 minut przerwy, bo ja zgłodniałem, muszę zrobić coś do jedzenia i gram następną rundę. Dobra, zaraz wracam. No i chuj, zabił mnie. Dobra, chłopaki, to czekajcie, grajcie dalej. Ja tylko coś opierdolę, bo zgłodniałem. Ach.
Dobra. Możemy grać dalej. O, Patryk, pozwól na chwileczkę. Witam, słuchaj, jest taki bardzo ważny projekt i trzeba go skończyć do czwartku. Dałbyś radę to zrobić?
Pewnie, dzisiaj mamy środę, no to zostanę dzisiaj cały dzień, całą noc i w czwartek rano ma pan ten projekt gotowy na biurku.
Super, jestem z ciebie zadowolony, taki pracownik to jest prawdziwy skarb. Patryk, pozwól na chwileczkę.
Siema.
Co ty robisz, Patryk? Zresztą nieważne, słuchaj, jest taki projekt bardzo ważny i trzeba go skończyć do czwartku. Dasz radę?
A ty kurwa moim szefem jesteś?
Akurat tak się składa, że jestem, więc pytam, zanim cię wyrzucę, czy dasz radę skończyć to na czwartek?
Sorry. A co mamy dzisiaj za dzień?
Poniedziałek.
To dobra, mamy jakieś 8 dni.
Co ty dzisiaj tak wcześnie w domu?
A wiesz, mieliśmy lajtowy dzień w pracy, skończyliśmy wcześniej. Ja już ściągam buty i się kładę. Kochanie! <laughs> Tatuś wrócił! Smaruj dupę!
Kurwa, sąsiad, pojebało cię, ty tu nie mieszkasz, to drugie drzwi na lewo, gościu!
Kwiatka uszanuj! Siemanko, z tej strony ekipa Malczyńskich. Jeżeli podobał wam się taki nowy format, czyli serię Pijany vs Trzeźwy, no to zostawcie łapkę w górę i napiszcie w komentarzu, co o niej sądzicie.
A jak podobają wam się takie czapeczki, koszulki, plecaki czy nerki, zapraszam was na sklep. Link macie poniżej. Zapraszam was również na grupę oraz fanpage, gdzie to wy wybieracie, jakie odcinki będą następne. W końcu po 4 latach gimnazjum się doigrałeś, co? Najwyższa pora wyrównać rachunki.
Jezu, kochanie, co ci się stało?
A, daj spokój, z frajera mnie wzięli i trzech ich było.